Dziedziczka. Odcinek 77. Występują. skąd wiedziałaś, że tu mieszkam? Jestem dobrze zorientowana. Wiem, po co przyszłaś. Nie sądzę. Jestem tu, żeby powiedzieć ci całą prawdę. Co z tobą? Oskarżyłeś mnie, że jestem oprawcą, a teraz seryjnym zabójcą? Wow. Co będzie dalej? Jak możesz żartować z tak poważnej sprawy? Debora oskarża cię o zabicie Dantego. Czy to zabawne? To głupie, że jej wierzysz. Masz dowody? Kilka osób oskarżyło cię o poważne sprawy. Czy to przypadek? Cóż, zbyt wiele osób mnie nienawidzi. Zawsze się tobą opiekowałem i wiem, czego mogę się po tobie spodziewać. Nie doceniasz mnie. Jeśli dowiem się, że maczałeś palce w zaginięciu Dante'go, nie będę miał hitości. Dlaczego przestałeś we mnie wierzyć? Kiedy przestałem być twoim bratem, a stałem się przestępcą? Też chciałbym to wiedzieć. Usprawiedliwiałem cię po przyjeździe Aurory, ale twoje nienawiść nie zna granic. Wszyscy się ode mnie odwrócili. Traktowaliście mnie jak zakałe rodzinę. Pewnie chcecie, żebym zniknął. Jesteś pełen nienawiści, wątpliwości, żalu. Nie widzisz rzeczywistości. A jaka ona jest? Mimo wszystko kochamy cię, bracie. Prawda jest bardzo subiektywna. Jesteś ostatnią osobą, z którą chcę o tym rozmawiać. Nie muszę się z tobą kłócić. Kto przyszedł? Mam zostać? Nie, idź spać. Dziękuję. Zaskarbiła się sobie sympatię wielu osób. Nie każdego obdarowuję się przyjaźnią. Paloma i Beatrice wspierały mnie w wielu kwestiach. Do rzeczy. Nie jestem córką Severiana. Co jeszcze chcesz mi powiedzieć? Coś ważnego. Nawet sobie nie wyobrażasz. Już. Przestań. A strzelba taty? Jeśli mi ją pożyczysz, nikomu nie powiem. To będzie nasze sekret, jak ten między tatą a dziadkiem Modesta. Co to za tajemnica? Nie mogę ci powiedzieć, bo już nią nie będzie. Zresztą nie wiem o co chodzi. No tak. I spać. Odpocznij. Dziękuję. Kiedy się dowiedziałam, zawalił mi się świat. To niełatwe usłyszeć, że ma się raka. Umrę. Mam nowotwór mózgu. Spokojnie. Jest wiele kuracji. Najważniejsze to się nie poddawać. Nie poddam się leczeniu, bo chcę chronić dziecko. Wytrzymam do jego narodzin. Najgorsze będzie je zostawić. Nie wiem, czy je zobaczył. Czy dowie się, kim była jego matka? Kocham je najbardziej na świecie. Dobrze cię rozumiem. Jeszcze nie trzymamy dzieci w ramionach, a już oddałybyśmy za nie życie. Bardzo mi przykro, że przez to przechodzisz. Obiecuję, że będę się opiekować twoim dzieckiem. Dziękuję. Będę najlepszą ciocią. Nie będziesz sama w chorobie. Będę się Tobą opiekować aż do końca. Spróbuj być szczęśliwa, jak długo możesz. I otocz dziecko miłością. Dobrze. Obiecaj, że nikomu nie powiesz. Nie chcę, żeby moi bliscy cierpieli, wiedząc, że powoli umieram. Przyrzekam. Przejdziemy to razem. Nie ma miejsca na sentymenty. Nasze braterstwo i wzajemna troska to przeszłość. Chciałem Cię chronić. Zależało mi, żebyśmy się wspierali, ale mnie odepchnąłeś. Zawsze narzekałeś i mi zazdrościłeś. Potwierdziło się to, co wszyscy myśleli: Jestem potworem. Oskarżasz mnie o zabicie Dantego, bo tak powiedziała ta kobieta. Wieśniak poskarżył się, że go torturowałem, a ty już mnie obwiniasz. Sara mówi, że jej groziłem, a ty jej wierzysz. Bo wiem, kim się stałeś. Nie jestem ślepy. Obyś miał odwagę odpowiedzieć za swoje uczynki. Ojciec wychował nas na mężczyzn, nie tchórze. Wkrótce się dowiesz, kim naprawdę jest twój brat, Pedro del Monte. Pedro del Monte. Nie sądziłam, że cię o to poproszę. Czy mogę ci ufać? Oczywiście. Dziękuję. A ja dziękuję, że mi powiedziałaś. Musimy sobie radzić. Kto tam? E, tengo algo para Mam Sara przesyłkę Monte. dla Sary Del Monte. Co pan ma? Dzień dobry. Kto to przysłał? Pan Juan Del Monte. Proszę podpisać. Proszę wejść. Dziękuję. Chodźcie. acercarme, puedo hacer algo imprudente Pero es que no encuentro otra manera de decirte Que no puedo sacarte de mi alma y de mi Posiblemente es el destino quien te trajo Gracias suerte que tú estés a mi lado No puedo irme sin conocerte

Tajemnicę? Nie wiem, o co chodzi. Pedro ma na niego Pedro duży wpływ. To, nie? Twoja mina mówi sama za siebie. Zostawię cię, żebyś mógł porozmawiać. Kochanie, dostałaś niespodziankę? Wystarczyłby bukiet. Nie chciałem zakończyć dnia bez wyznania, że Cię kocham. Ciągle myślę o Tobie. Nie chcę, żebyś była daleko. Tym bardziej, kiedy Pedro się tak zachowuje. Ja też Cię potrzebuję. Wrócę jak najszybciej. Masz wieści o Pedrze i Dantem? Jutro spytam śledczego o postępy w śledztwie. Rozmawiałem z Pedrem. Wkrótce wszystko wybuchnie. Dziwię się, że wasza matka nagle zniknęła i jeszcze ta sprawa z plantacją. Myślisz, że działają razem? Pedro nie może z nią rozmawiać, a co dopiero współpracować. Mam dziwne przeczucie. Dawno nie gotowałem. Musimy zatrudnić kucharkę. Na razie ja ją zastąpię. Nie umrzemy z głodu. Mogę robić pranie, ale każdy musi prać swoją bieliznę. Dlaczego? Od czego macie mnie, modesto? Wróciłeś. Bo mnie rozerwiecie. Nie martw się. Dobrze, że jesteś. Razem porozmawiamy z ojcem. Wybacz, ale przyszłam porozmawiać z nim na osobności. Lepiej pomóżcie czawicie przy napojach. Chodźmy. Trudno opisać, jak bardzo mi przykro z powodu tego, co się stało. Rozumiem. Mnie też. Od powrotu ze szpitala jesteś mniej spięta. Obyt tam pomógł mi zrozumieć, co się liczy w życiu. Wy, rodzina i moje dziecko. Ale nie można zapominać o błędach. Ty i twojej siostry nie zasługujecie na cierpienie. Dlatego rozwiążę się z waszą matką. Rozumiem i szanuję Twoją decyzję. Teraz opowiem ci o swoim małżeństwie. Chyba nie wyjdziesz za Juana. Nie, między nami koniec. Wychodzę za Matea. Za niego? Tak. Jak to? Robisz to na złość? Nie, więc z miłości. Mateo był zawsze mężczyzną dla mnie. Po moim trupie. Nie chcę mieć nic wspólnego z tą rodziną, wiedząc, że twoja matka i Severiano byli. Nie pozwolę córce wyjść za żadnego z braci Del Monte. Wybacz, ale to ja podejmuję decyzję. Wielokrotnie się stąd wyprowadzałem i ciągle wracam. Nie możesz bez nas żyć. To też. Nie będzie problemów z Korneliem? Już z nim rozmawiałem. Wie, co do was czuję. Co tu robisz? To jego dom i będzie z nami mieszkał. Podjąłem taką decyzję. Jakiś problem? Nie chcę go tu. Ale my chcemy, żeby tu mieszkał. Nie zauważysz mojej obecności. Nie rajmy siebie nawzajem. Nie zauważysz Zawsze będę się wami opiekował. Niezależnie od separacji z matką. Po to masz ojca. Tato. To wszystko mnie rani. Córko. Powiem ci to, bo cię kocham. Zależy mi na twoim szczęściu. Nie wychodź za Matea. Sama wychowasz dziecko. Wspieram cię, jestem twoim ojcem. Tato. O co chodzi? Córeczko. Wiem, co się co trudno mi wyznać, bo też będziesz cierpiał. Moim ojcem biologicznym był Severiano Del Monte. Zatrudnij kucharkę. Nie. Zbliża się ślub Juliety. Przyda się pomoc. Ożenisz się z nią? Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Dlatego zerwałeś z Baby. Żartuj sobie. Przynajmniej nie chciałem być cieniem Juanu. Przestań Zawsze się nakłótnie. W dzieciństwie nie kłóciliśmy się tak często. Zjedzmy coś, bo umieram z głodu. Później pojedziemy na plantację. Sprawdzę zepsute maszyny. A może ty się tym zajmiesz? Dobrze. Niech Mateo jedzie z tobą do firmy. W porządku. Wyślij mi raport. I nie kłóć się z Modestem. Total... Dam ci bułeczki ze śmietaną i karmelem. Coś słodkiego. Uwaga, gorąca. Michał, przyznaj, nie wróciłeś tylko po to, żeby być w kuchni. Wyznaj prawdę. Powiem tylko, że potrzebujecie pomocy. Tadeo powiedział Lukasowi, że macie tajemnicę. O co chodzi? Zniszczę nienawiść, którą do ciebie czuję. Przyjechałeś po mnie? Złożyłem doniesienie przeciwko twojej matce. Rozumiem. Dziękuję, że mi powiedziałeś. Zeznałem wszystko. Również to, co zrobiłaś, niezależnie od tego, czy znałaś prawdę. Poszukaj dobrego prawnika. Sara nie jest to sama. Nie groź jej w moim domu. Nic się nie stało. Zostawisz nas na chwilę? Tak. Tylko nie krzycz. Jak tylko dostanę wezwanie, złożę zeznania. Nie mam nic do ukrycia. Świetnie. Ani policja, ani ja nie mamy komputera mojego męża. Przykro mi. Rozumiem. Dziękuję. Tadeo? Chodź tu. Wiesz, jaką tajemnicę mają twój dziadek i tata? Nic nie wiem. Kto ci powiedział? Nieważne. Przygotuję ci śniadanie, dobrze? Naleśniki. Dla mnie i dla robota Henry'ego. Tak ma na imię? Tak, wujku. Jak ten zmarły. Chcę rozmawiać z Juanem Del Monte Arango. Przy telefonie. Dzwonie z banku. Nasz klient, pan Dante Alamillo, zostawił coś dla pana w depozycie. Dla mnie? Uprzedził, że jeśli nie zgłosi się pan do banku po upływie dwóch tygodni, mamy wręczyć panu zawartość skrytki. Kiedy pan przyjedzie? Nie udawaj cierpiętnicy. Zdradziłaś męża. Przyszłam cieszyć się zwycięstwem. Kawa gotowa? Byłam ślepa. Uważałam cię za przyjaciółkę. Odzyskam miłość rodziny. Wątpię. Takie jak ty się nie zmieniają. Ilu miałaś kochanków? Severiano nie był jedyny. Prawda, boli. Pani Rosa znów będzie szczęśliwa, a pani zostanie sama. Tak mówią porzucone kobiety. Idę. Dziś odbędzie się przesłuchanie w sprawie sklepu. Czekam na dobre wieści. Nie licz na to. Zostaw mnie. Ukradłeś listę, ale nie widziałeś wszystkiego. To znaczy? Wyników badania DNA. Julieta jest córką Severiana. Nie, to nieprawda. Nie możesz być jego córką. Jestem. Nie, jesteś moją córką. Oczywiście, tato. Moją. Ale w moich żyłach płynie jego krew. Wahałam się, czy ci to powiedzieć, ale nie mogę tego ukrywać. Mama nas okłamała to niemożliwe. Wolałbym umrzeć, niż się o tym dowiedzieć. Papa. Tato, dokąd idziesz? Zaczekaj. Dziękuję. Przyjdę do banku. O jakim zmarłem, mówisz? synu, idziemy na śniadanie. Dlaczego...